Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Romina Power Al Bano i Ylenia Carrisi. Historia miłości, sukcesu i tajemniczego zniknięcia. Romina Power i Al Bano Carrisi stworzyli jeden z najbardziej ikonicznych duetów muzycznych we Włoszech i na świecie w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Ich związek nie tylko przyniósł imponujące dziedzictwo muzyczne, ale także silną więź osobistą, która doprowadziła do narodzin dwóch córek, Ylenii i Rominy Junior. Jednak historia rodziny została naznaczona tragicznym i niewytłumaczalnym zniknięciem, które wstrząsnęło ich życiem i pozostawiło ślad bólu oraz niepewności. Romina Power urodziła się drugiego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Los Angeles w Kalifornii, jako córka amerykańskiej aktorki Lindy Christian i włoskiego piosenkarza Tyrona Power. Od najmłodszych lat Romina była zafascynowana światem sztuki, a jej piękno i talent szybko wyróżniły ją jako piosenkarkę i aktorkę. W połowie lat siedemdziesiątych połączyła siły z Al Bano Carrisi, odnoszącym sukcesy włoskim piosenkarzem, i wspólnie stworzyli duet, który zdobył serca publiczności w wielu krajach. Dzięki romantycznym utworom, takim jak Felicita i Ci Sarà, Romina i Al Bano podbili serca ludzi na całym świecie. Oprócz sukcesu muzycznego, para miała intensywny związek miłosny. Życie wydawało się idealne, ale szybko zamieniło się w szereg wyzwań. Al Bano Carrisi urodził się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Cellino San Marco we Włoszech. Od najmłodszych lat przejawiał talent i charyzmę, co doprowadziło go do stania się jednym z najznakomitszych piosenkarzy we Włoszech. Związek z Romina Power nie był tylko profesjonalny. Był to także osobisty związek, który rozwijał się przez lata, prowadząc do serii sukcesów, które oczarowały pokolenia. Chemia między nimi była niezaprzeczalna, dzięki czemu stali się emblematyczną parą na scenie muzycznej. Ylenia była atrakcyjną i charyzmatyczną młodą kobietą, która dorastała w blasku sławy rodziców. Od najmłodszych lat Ylenia wykazywała zainteresowanie muzyką i światem rozrywki, ale zmagała się również z presją i oczekiwaniami, które wiązały się z jej sławnym nazwiskiem. Po ukończeniu dwudziestu trzech lat przeniosła się do Stanów Zjednoczonych, szukając wolności i możliwości formowania własnej tożsamości. Ylenia Carrisi pojawiła się w programach telewizyjnych, takich jak La Ruota della Fortuna, Koło Fortuny, grała w filmach i nagrała piosenkę z matką w wieku siedemnastu lat. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wracając do Rzymu po pierwszych wakacjach rodzinnych w Nowym Orleanie, powiedziała swojemu ojcu, że chce napisać książkę i postanowiła wziąć sobie przerwę w nauce.
Ostatnia rozmowa, jaką Ylenia miała z rodziną, miała miejsce pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Rozmowa telefoniczna z matką i innymi krewnymi wydawała się całkowicie normalna, w przeciwieństwie do dnia poprzedniego, kiedy zakończyła się nagle po kłótni z ojcem. Był on bardzo zaniepokojony tym, że wróciła do Nowego Orleanu, gdzie około sześciu miesięcy wcześniej poznała Aleksandra Masakele, ulicznego polonistę, którego rodzice mocno podejrzewali i który był pierwszym podejrzanym po jej zniknięciu. Ylenia i Masakela byli zakwaterowani w tym samym pokoju w hotelu Le Dale, ale nigdy nie zgłosił jej zniknięcia. Później oświadczył, że spali na osobnych łóżkach i że Ylenia odmówiła współżycia z nim, mimo jego nalegań. Miał kryminalną przeszłość związaną z narkotykami i przemocą seksualną, a także był znany jako guru. Ylenia wydawała się nim zafascynowana, nazywając go moim mistrzem i twierdząc, że dał jej nowe perspektywy intelektualne. Została ostatni raz widziana w hotelu szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Właścicielka hotelu Cindy Dale oświadczyła, że widziała ją wychodzącą około południa, zostawiając prawie wszystkie swoje rzeczy: plecak, notatki, paszport, aparat, bagaż, ubrania. I nigdy więcej się nie pojawiła. Masakela pozostał w hotelu do czternastego stycznia, kiedy pokazał personelowi hotelu paszport Ylenii i próbował opłacić pokój za pomocą czeków podróżnych. Wtedy wezwano policję. Masakela początkowo oświadczył, że nie wie, gdzie jest Ylenia, ale wierzył, że wszystko z nią w porządku. Kilka tygodni później jego była dziewczyna oskarżyła go o gwałt, co doprowadziło do nowych śledztw w jego sprawie. Został aresztowany trzydziestego pierwszego stycznia i wypuszczony mniej niż dwa tygodnie później z braku dowodów, a następnie zniknął, opuszczając Nowy Orlean. Matka Ylenii była pewna, że Masakela jest odpowiedzialny za zniknięcie jej córki w ramach handlu ludźmi. Najbardziej wiarygodne zeznanie pochodziło od pewnego Alberta Cordovi, pracownika ochrony w Audubon Aquarium of the Americas, który twierdził, że widział blond dziewczynę skaczącą do rzeki Mississippi szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o godzinie jedenastej trzydzieści. Siedziała na brzegu z nogami zwisającymi. Piękna blondynka, w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat. Miała na sobie ciemną kurtkę i sukienkę. Wydawała się bardzo smutna, przygnębiona. Ta część parku jest zamknięta w nocy, więc jak tylko ją zobaczyłem, powiedziałem jej, że nie może tam być. Odpowiedziała, to nie ma znaczenia, należy do wody i skoczyła do rzeki.
Krzyczałem, aby wróciła, ale nie słyszała. Kontynuowała pływanie w kierunku środka rzeki, bez strachu. Wezwałem policjanta, aby mi pomógł i razem wciąż krzyczeliśmy, aby wróciła, na próżno. Nagle, być może z powodu skurczu spowodowanego zimnem, zaczęła walczyć, prosząc o pomoc. Zanurzyła się raz, drugi. Przechodząca łódź spowodowała pewnego rodzaju wir. Zanurzyła się ponownie, tym razem już nie wynurzyła. Szukaliśmy jej przez godziny, z łodziami i helikopterami, ale nie znaleziono. Na początku zidentyfikował dziewczynę jako nastolatkę Brooke Suzanne Jevins z Morgantown, Virginia Zachodnia, aż do momentu, gdy została odnaleziona żywa dwudziestego ósmego stycznia. Detektyw policji nowoorleańskiej Ronald Brink pokazał wtedy Cordovie kilka aktualnych zdjęć Ylenii, które natychmiast rozpoznał jako utopioną dziewczynę. To nigdy nie zostało potwierdzone, ponieważ żadne z ciał znalezionych w Mississippi w następnych miesiącach nie zostało zidentyfikowane jako Ylenia. Niemniej jednak, zarówno władze, jak i jej własny ojciec uwierzyli w historię Cordovy. Al Bano stwierdził, że zdanie „należałam do wody” to to, co go przekonało, ponieważ Ylenia często mówiła tak, kiedy była mała, skacząc do wody. Dynamika wypadku opisana przez Cordovę również brzmiała znajomo. Kilka miesięcy wcześniej Ylenia ryzykowała swoje życie, skacząc do rzeki pod wpływem marihuany, ale wówczas udało jej się wyjść cało. Al Bano również wierzył, że narkotyki były przyczyną jej zniknięcia. Podczas pierwszego pobytu w Nowym Orleanie Ylenia nagle uciekła z hotelu, krzycząc, że chce jej zaszkodzić. Tamtej nocy miała spotkanie z Massachelą, którego poznała dzień wcześniej. W dwa tysiące jedenastym roku włoski program telewizyjny o osobach zaginionych ujawnił zeznanie kobiety, która była ofiarą Massacheli, mówiąc, że trzymał ją z dala od rodziny. Opisała, jak czuła się pod wpływem czaru i nie wykluczyła możliwości, że mogła być odurzona. Nie wiedziała nic o Ylenii poza tym, co było w gazetach, ale nie zdziwiłoby ją, gdyby była jedną z jego ofiar. Inny mężczyzna, który znał Massachelę, opisał go jako tchórza, agresywnego mężczyznę, który wykorzystywał i gwałcił kobiety, często po ich odurzeniu. Matka i brat Ylenii oraz większość jej rodziny wierzą, że ona wciąż żyje, uważając zeznanie Cordovy za niewiarygodne. Jej ojciec z kolei wierzy, że zginęła w rzece tego dnia. W dwa tysiące jedenastym roku niemiecki magazyn opublikował wywiad z szefem policji w Nowym Orleanie, który stwierdził, że Ylenia żyje i mieszka w klasztorze grecko-ortodoksyjnym Świętego Antoniego w Phoenix w Arizonie. Rodzina uznała to za jedną z wielu fałszywych wiadomości publikowanych przez różne źródła na przestrzeni lat, tylko po to, aby sprzedać egzemplarze. Zgodnie z Denisem Hayem, detektywem zajmującym się różnymi sprawami, kanadyjski seryjny morderca Keith Hunter Jesperson, znany jako Happy Face Killer, zidentyfikował zdjęcie Ylenii jako jednej ze swoich ofiar.
Była to nigdy niezidentyfikowana kobieta, która używała imienia Suzanne, imię, które Ylenia wcześniej przyjęła, Suzy lub Susan. Miał ją zaatakować i zabić, gdy podróżowała autostopem w pobliżu stacji benzynowej w Tampie. Władze Florydy zażądały wykonania testu D N A na szczątkach, jednak po otrzymaniu próbki od ojca Ylenii, test nie wykazał żadnego dopasowania. pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku, na prośbę Al Bano, sąd w Brindisi we Włoszech wydał akt zgonu na podstawie przypuszczenia dla Ylenii Carrisi. Zniknięcie Ylenii wywołało medialne szaleństwo, a jej rodzice, Romina i Al Bano, zostali wciągnięci w spiralę wywiadów, spekulacji i teorii. Para zorganizowała publiczne kampanie w celu odnalezienia córki, rozpowszechniając ulotki i prosząc o pomoc. Przez lata żyli nadzieją na znalezienie wskazówek, badając różne możliwości, w tym przekonanie, że, że córka mogła postanowić oddzielić się od życia rodzinnego i szukać nowej drogi, z dala od sławy. Z upływem czasu pojawiło się wiele teorii i sprzecznych zeznań. Niektórzy twierdzili, że widzieli Ylenię w różnych miejscach, podczas gdy w mediach krążyły plotki o problemach emocjonalnych i narkotykowych. Pomimo bólu i rozpaczy, Romina Power nadal wierzyła, że Ylenia żyje i pewnego dnia wróci do domu. Zniknięcie Ylenii nie tylko spowodowało falę smutku w rodzinie, ale również wpłynęło na zawirowania w relacji między Romina a Al Bano. Oboje doświadczali bólu straty córki, a presja ze strony mediów tylko potęgowała skomplikowaną sytuację. Ostatecznie duet rozpadł się, zarówno w życiu osobistym, jak i w sprawach muzycznych. Poszukiwanie Ylenii stało się stałym tematem w wywiadach Rominy, która często wyrażała swój ból i emocjonalną delikatność. Z biegiem lat Romina Power poświęciła się sztuce i muzyce, ale nieobecność Ylenii zawsze była obecna w jej życiu. W wielu wywiadach mówiła o bólu, który nosi w sobie, oraz o ciągłej miłości, jaką czuje do córki. Podczas wydarzeń i hołdów Romina często demonstrowała, że mimo upływu czasu, nadzieja na odnalezienie Ylenii wciąż jest istotną częścią jej życia. Ylenia Carrisi wciąż pozostaje osobą pamiętaną z czułością i smutkiem. Jej zniknięcie otoczone jest tajemnicą i głębokimi śladami, zarówno dla jej rodziny, jak i dla tych, którzy ją podziwiali. Jej historia jest potężnym przypomnieniem bezwarunkowej miłości matki, kruchości żyć w blasku reflektorów oraz trwałego wpływu, jaki ból i utrata mogą mieć na ludzi. Historia Rominy Power, Al Bano i Ylenii Carrisi to mieszanka miłości, sukcesu, bólu i tajemnicy. Wpływ zniknięcia Ylenii pozostawił trwałe ślady w życiu jej rodziców i pomimo minionej dekady, pragnienie odpowiedzi oraz nadzieja na odnalezienie córki pozostają żywe. Historia ta podkreśla nie tylko biografię trzech osób, ale także emocjonalną złożoność, jaka towarzyszy sławie, miłości rodzinnej oraz wyzwaniom życia. Zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej filmów.